No, siemandero. Jesteśmy w kolejnym, innym sadzie. No i tniemy. Tych rzędów tutaj jest też nieskończona ilość. Idę do, idę do Sylwana. A jeszcze wujek z Murzasichle tutaj jest z nami oczywiście.
Ja was pozdrawiają!
<laughs> Wujek jest niezły gość.
Siemanderko, jesteśmy w uroczym miejscu. Piękne tereny. Zobaczcie, jakie górki. Fajnie, no po prostu gospodarzowi trzeba dopłacać do tego.
Tak pięknie jest.
Tak pięknie.
<laughs> Później z drabiny pokażę, jakie są widoki.
Ale naprawdę piękne. Pagórki. Ja to mówię na to wądoły.
O! Bardzo słuszna nazwa.
Także i pogodę mamy dzisiaj fajną, ale raniu, rano mrozik był spory.
A dwa dni temu to grad na nas padał nawet. Tak było.
Żabami rzucało.
Także mamy,
<laughs> Żabami rzuca.
Żabami rzucało.
mamy agro w czasy.
Dokładnie. Ekipa Sylwana w akcji. Ptaki ćwierkają.
Zające, młode zające, stare zające, sarny,
Sarny na etacie i na emeryturze już. <laughs>
teraz te nornice. I nawet widziałem przebieg jeżozwierz.
Był! Był jeden.
A co to, a co to jest jeżozwierz?
To taki duży jeż. A, ja widziałem jeszcze łaszycę. <laughs> Jeszcze łaszyca była, co nie wujku?
Tak, to był łaszyk.
<laughs>
Ale taki drobny, bo on był trochę przemarznięty.
Tak, musi nabrać ciepłoty ciała.
Tak, o teraz dopiero, dopiero wejdzie na obroty.
<laughs> O. I proszę bardzo.
Radek wstawaj, a już za chwilę.
<laughs>